Witam Was z salonu The Piano House. Mam na imię Lesia. Dla każdego, kto zastanawia się, planuje lub może już rozpoczął swoją przygodę z grą na fortepianie, opowiem, a także pokażę, co znajduje się we wnętrzu, czyli pod skrzydłem tego pięknego instrumentu. Najgłówniejsze są trzy elementy. Pierwszy z nich to struny, które widzimy są o różnej długości, grubości. Następnym elementem są tłumiki, które przytulają się do strun, nakazując im w taki sposób milczeć. Gdy naciskam prawy pedał, tłumiki podnoszą się i struny ożywają. Słyszymy dźwięk do tej pory, dopóki struny drgają. Ale odpuszczam pedał, tłumiki przytulają się i dźwięk zanika. Następnym elementem są młoteczki, których nie widzimy, ponieważ schowane one są pod strunami. Jak to działa? Gdy naciskam klawisz, młoteczek uderza w strunę, tłumik podnosi się, struna zaczyna wibrować i słyszymy dźwięk. I jak długo będziemy trzymali klawisz, tak długo będzie trwał dźwięk. Zależy wszystko od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. A co by było, gdyby nie było tłumików? Wszystkie dźwięki zlewałyby się w jeden, podobnie do tego jak farby na palecie u malarza. Gdy gramy zwykłą gamę, to odpuszczając poprzedni klawisz, tłumik wygłasza poprzedni dźwięk, wycisza poprzedni dźwięk i brzmienie gamy staje się czystym i przejrzystym. A teraz zademonstruję Wam klawisze górnych dźwięków.
Czy wiecie, że one są bez tłumików? Myślicie, że to przypadkowe? <laughs> Chyba nie. To tylko wszystko dlatego, że struny te na tyle krótkie i na tyle cienkie, że nie potrzebują wytłumienia. Gdy przytrzymuję dźwięki, słyszymy, że brzmienie dość przyjemne, chociaż nie do końca przejrzyste. Cały mechanizm fortepianowy jest umieszczony w ramie żeliwnej. Widzimy, że jest ona dość dziwnej formy. Ma otwory o różnej wielkości, różnych kształtów. To nie do ozdoby. Ale wszystko to związane z akustyką i lepszą donośnością dźwięku. Ponieważ docelowym przeznaczeniem fortepianu są sale koncertowe, kameralne, ćwiczeniowe, gościnne. Natomiast taką zmniejszoną wersję fortepianu są pianina. Pianino różni się od fortepianu głównie tym, że jest z mniejszych elementów, a także rama żeliwna i cały mechanizm jest rozpołożony pionowo, a nie poziomo, tak jak w fortepianie. Jeśli fortepian nie mieści się w Twoim domu, w takim razie wstawmy tam pianino, w którym również jest schowany piękny dźwięk. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.